Witajcie kochani, tak dobrze widzicie, tu mam mięsko kebabowe, tutaj mam do niego sosik jeszcze, kupiłem w Biedronce.
Głośność.
Tutaj mam znowu jeszcze z kurczaczka te takie polędwiczki bodajże. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, one są jeszcze zamknięte, więc mogę wam tak wziąć nogami. I wiecie co, no nudzę się, normalnie nudzę się, hej, witajcie serdecznie, dzisiaj znowu Krecik, czyli niewidomy Crazy Blind rządzi w kuchni. Nudzę się, bo zostałem w mieszkanku właśnie u Tomasza i wiecie co? Dobra, nastawię też patelnię i od wpół do dwunastej jest 15 godzina, nie palę. Znowu mi przeszkadza palenie, znowu mi wszystko przeszkadza. Na pewno Robert tam w domu pali, ja miałem z nim zostać 4 dni. I Tomek mówi, wy się pozabijacie zaraz normalnie. To weź ty w takim razie, ty idź, ty idź. Aha, dobra, pierwsza włącz patelnię. Ty z dziewczynkami, czyli szczeniakami naszymi, Tomka. Nie wiem, który to jest palnik. Ała, już wiem, który palnik. Zaraz go trochę zmniejszę. Widzicie to, czy nie widzicie? Widzicie. <laughs> A osmoliłem sobie chyba rękę, ja to jestem dobry. I z jednej strony się miałem położyć, ale chciałem sobie podgrzać. Dobra, chciałem sobie podgrzać, wiecie co, ja to lubię takie właśnie plądwiczki. I wiecie co? Otworzyłem kebab. I w związku z tym niechcący, i w związku z tym mówię, dobra, to już nagram film, bo będzie właśnie Krecik robi kebab, więc to będzie inaczej wyglądało niż tam plądwiczki jak smażę, nie? Żadna rewelacja. Ci, co mnie znają, to już moje filmy trochę znają. Dobra, dam troszkę oleju. Oleju chyba. Brakuje mi tu czosnku w ogóle, ale mam przyprawy jakieś kebabowe znalazłem. Dobra, tu otworzę sobie. Hop, otworzyłem, otworzyłem. Tu położę. O Boże. Dosłownie wlałem na ślepo. Czy wyście to widzieli? Co ja zrobiłem? Boże kochany. Dobra. Już jest, działa. Oczywiście w tle nasz szczeniaczek, który jutro kończy. Jutro? Jutro czy pojutrze? 7 tygodni. Byliśmy u weta ogólnie 2 dni temu. Wczoraj byliśmy u weta, bo jest oczami psa nasz weterynarz. Bardzo fajny człowiek. Tadeusz, polecam właśnie wam, kochani. Ziomek spod Warszawy. Jeżeli jesteście z Warszawy, z okolic, to wam polecam. Facet nie naciąga. Ja coś tam mówię, a może to, a po co panu to? A to po co panu?
Na spokojnie. To dodatkowo można zrobić później. Więc wiecie, o co chodzi. On nie jest taki facet, że proszę pana, musi pan to zrobić, bo inaczej piesek zdechnie, bo piesek po prostu nie będzie robił kupki, no. I trzeba będzie robić mu lewatywki. No nie, nie, spokojnie, to nie jest źrebak, żeby robić mu lewatywy. W źrebaku się robi. Te pierwsze smużkę się pilnuje. A tu są pieski. Porsia, Lola, do mnie. Dobrze, dziewczynki. Dobra, malutka, nie wiem, czy widzicie, że obróżkę ma na sobie. Pokażę się. A widzicie, jak reaguje? Jak reaguje? No i do mamci ci się bawić. Widzieliście? I to jest niesamowite, co? Dobra, a dzisiaj nie o pieśkach. Dobra, to ja teraz wezmę. Co myślicie, że to mięso wrzucić? Chyba tak, prawda? Słuchajcie. Też tak myślę. Wiecie, co zrobię? Nie mam. To powinno być przyprawione, ale to jest tak przyprawione, że jakoś tak dziwnie. Dobra, ja to wezmę, wsadzę. A wy będziecie sobie patrzyli, czy ja dobrze wsadzam. Patrzcie. Uwaga, uwaga, uwaga. Co robi niewidomy? Uwaga. Ała! Nie, teraz nie żartowałem, bo się to... O, cholera jasna. O, cholera, to pryszcze. Czy ja to będę wziąć na mniejszym ogniu? No nawet nie dolicie, ale wziąłem na naprawdę minimalnym ogniu. Ludzie, ludzie kochani. I teraz mam mieszać, tak? Na pewno. Aha, przyprawy, przyprawy, dobra. Na to, czy ten sos ja mam do tego wlać, czy... Wiecie co? Tak pryszczy, że aż się boję. Cicho. Tu mam taką przyprawę. Nie wiem, czy zgadniecie, co to jest. Czy zgadniecie w ogóle? Widać to w ogóle? Dobra. Też ładny ma zapach. <laughs> Mówię wam, trzeba na czuja w życiu. Czy to nie to samo? Wow, teraz naprawdę bardzo ładnie pachnie. Ja potem zrobię makaronik chiński, ale z chińskiego makaroniku też dodam przyprawy, bo już więcej nic tu nie mam. Takiego... I se kurczę pobrudziłem sztućce teraz. No wiecie co? No ja tu jestem naprawdę uroczy. Zamiast sobie wcześniej wziąć to zdobyć, jakąś dużą łyżkę szukam. Dobra, w takim razie będzie to do mycia.
Nie no, kurczę, ładnie pachnie. Ała, jeszcze się stukłam w głowę. No. Żebyście widzieli, co robię, nie tylko słyszeli dźwięki i patelnię. Dobra, teraz otwieram sobie w takim razie, kochani, torebeczkę, torebulkę. Tak, od Chińczyka, zupkę chińską, tak. Dobra. I zupki chińskiej. Proszę bardzo, biorę przyprawę jakąś. Nie wiem, jaka to zupka chińska, nie wiem, czy widać, czy nie widać. Znaczy, też nie zobaczycie. Ale tyle się nie szkoliłem, żeby wam pokazywać. A, dotknąłem wam obiektywu. Dobra. Jedna, raz. Druga, dwa. Dwa. Tu mamy, też mamy coś. Też coś mamy, coś tu fajnego. Więcej nic fajnego nie mamy, bo to jakaś zupka marki taniej. Dobra, trudno. Ale jest. To miało być na takie ciężkie czasy, jakby mi bardzo się chciało coś gorącego zjeść. Dobra, w takim razie, dobra, to kładź tu. Teraz już, hop, przechodzimy na patelnię, kochani, i do roboty, do roboty, nie czekamy. Nie wiem, ale ładnie pachnie. O Jezu. Ser by mi się w ogóle to żółty przydał, nie? Na to dać później. No, to mogło być ciekawe. Nie wiem, czy widać, co tu mam. Benat, nie wiem, co ja tu mam. Nie wiem, czy to... A, ja tu chyba serowy dałem. Zupka była chyba serowa. A to? Ta jest serowa. O! I to jest genialne. To będzie genialne, tak, tak, tu, tu. Dobra, teraz mieszamy. Absolutnie. Widzicie, jak się marzenia szybko czasami spełniają człowieka? I to jest niesamowite w moim życiu. Czekajcie. Gdzie mam łyżkę? Wy nawet nie widzicie, jak ja się kręcę. Dobra, mam łyżkę, mam łyżkę, mam łyżkę. Jesteście? Patrzcie, patrzcie. Patrzcie, kochani. Teraz może z jedną posmakuje?
No. Taki chyba jak kebab. Jak kebab chyba z kurczaka. Czy z baraniny? Nie, kurczęta chyba. Ale spoko. Nawet dobre. Dobra. Widzicie, kilka jeszcze poddusi. Chyba troszkę przesadziłem z przyprawami, wiecie? A troszeczkę. Co myślicie, żeby tego sosu tu wlać teraz? I to razem wymieszać? A to jeszcze chwilę, co? Niech się zrobi. I tym sposobem tak sobie radzi człowieczek niewidomy. Dobra, już dam. Dobra, żeby mi dokładnie wyszło, dobrze, żeby ten sos wyszedł. To wiecie, co zrobię? Ja jeszcze wezmę. Nawet dobra. Dam troszkę wody. Dobry ten sosik. O, i teraz tym to sposobem to z wodą wymieszam i to mi ładnie wszystko mi zejdzie, nie? O, widzicie? Tak se Damianek wymyślił. No dobra. I przy okazji filmik zrobiony. Ale ogólnie wiecie, na nic nie mam chęci, nie mam humoru ogólnie, tak jestem bez życia. Taki, no, taki tabletek jest. Fajnie, to jest taki jakby winegret, coś takiego. Niech ktoś napisze, najwyżej jak ktoś się zna na tych sosach. Dobra, zamieszam. Jup. To jest dla was. Ała! Ała. Taki mało ciekawy film, co? Na pewno. Ale ponieważ nie wiem, jak będzie u mnie w niedługim czasie z humorem, to w związku z tym chociaż coś wam nagram. Gdzie ja położyć mogę to? A. No i... No dobra.
Dziewczynki jeść dostały dzisiaj kiełbaskę z Biedronki. Także spokój mam z nimi teraz. Potem dam jeszcze jajeczko. Najwyżej. Niech zjedzą, jeszcze zamieszam, wezmę raz przy was. No i ten weterynarz, mówię wam, fajny człowieczek, sympatyczny, zresztą na filmiku tam widać. To ja filmowałem tam więcej podłogi chyba niż psów, także wiecie, jak to jest ze mną. Ale nawet jeżeli zobaczycie, że to moje filmy są takie czasami, nie wiem, już przy samym wejściu jako takie zdjęciowe, że nic ciekawego, to nieraz może warto posłuchać, bo wiadomo, jak niewidomo filmuję, tak? Nagle szybko zaczynam filmować i żebyście coś ewentualnie sobie mogli skorzystać na przykład z porady czy z czegoś na przykład, więc różnie to bywa, a nieraz może wyjść fajnie, no. No. Dobrze. Zamieszana. To jest dobre. Z tym sosem serowym i z tym. Naprawdę. Także kochani, ja was gorąco pozdrawiam i polecam sobie kupić taki gotowy kebabik i możesz sobie ładnie zrobić samemu też pyszota. Nie wiem, między chyba 11 a 13 zł zapłaciłem, jakoś tak, nie? Także pozdrawiam. No do tego można ryż, ja sobie wezmę, ugotuję. Zrobię zupkę chińską, tak? Tak jak widzieliście zupki wcześniej na filmie. Także tym to sposobem. I chyba nic więcej do tego nie dam. Pozdrawiam was serdecznie. Chyba że kupię sos chili albo czosnkowy. To może wtedy, ale jeszcze nie wiem. Ale jeden, drugi polecam, uwielbiam. Sos słodko-kwaśny, sos chiński też tu mógł być dobry. Dobra, bo mi się przypalił. Pa, pa. Dziękuję za oglądalność.
Zatrzymaj nagrywanie. Ekran startowy.
Pa.
Ekran start.